You already know. You already know.
Hej, nazywam się Meta Piotr i dziś Wam pokażę, jak dodawać tokeny do portfela Metamask. Klikacie sobie w trzy kropeczki, górną linijkę, wyskoczy Wam B S C Scan. Załóżmy, że chcecie dodać B U S D. Wpisujecie sobie, tu poniżej Wam wyskoczy ten token, to sobie możecie o nim poczytać, ale najważniejszy jest dla nas kontrakt. Najeżdżacie na kontrakt, macie tutaj dwie karteczki, kopiujecie, wracacie na Metamaska, jest tutaj import token, wklejacie w górną część adres tokena, widzicie, pokazuje się Wam B U S D, dodajecie import token i w tej chwili, wracając na Metamaska, macie go już na portfelu. Często może się zdarzyć, że ktoś Wam wysyła jakieś tokeny na portfel i nie widzicie ich, właśnie dlatego, że ich nie macie dodanych. Jeżeli ktoś Wam wysyła walutę, której nie macie, musicie wejść sobie w te trzy kropeczki i sprawdzić, czy ona jest, albo dodać ją do portfela. Zapraszam na kolejny filmik, zapraszam też na moją grupę. Przypominam, że wszystkie potrzebne linki zawsze macie pod filmikami. Do zobaczenia, hej!
You already know. You already know.